Cześć Wam! W dzisiejszym odcinku zabiorę Was na malowniczą wyspę Korfu, gdzie w miejscowości Acharavi znajduje się wyjątkowy pięciogwiazdkowy hotel Grecotel Lux Me Costa Botanica. To luksusowe miejsce stworzone z myślą o rodzinach, parach i wszystkich, którzy marzą o połączeniu komfortu, natury i wakacyjnych atrakcji. Obiekt należy do prestiżowej sieci Grecotel, która słynie z wysokiej jakości obsługi i unikalnych lokalizacji. Costa Botanica wyróżnia się nie tylko położeniem bezpośrednio przy długiej, piaszczysto-żwirowej plaży, ale też bogatą ofertą atrakcji dla każdego. Hotel leży w spokojnej, zielonej okolicy, w otoczeniu gór i rezerwatu przy jeziorze Antinioti. Do centrum Acharavi można dojść w kilka minut, a do stolicy wyspy i lotniska dojechać w około 40 minut. Dzięki temu miejsce łączy ciszę i bliskość natury z łatwym dostępem do lokalnych atrakcji. Sama plaża, nagrodzona błękitną flagą, to gwarancja czystości i wysokiego standardu. Leżaki, parasole i ręczniki dostępne są bezpłatnie, a łagodne zejście do morza sprawia, że to idealne miejsce również dla rodzin z dziećmi. Wnętrza hotelu utrzymane są w naturalnym, botanicznym stylu. Pokoje podzielone zostały na dwie strefy: rustykalną country i nowoczesną summer. Dzięki temu każdy znajdzie coś dla siebie, czy to przytulną atmosferę, przypominającą wiejską willę, czy elegancki, współczesny wystrój. W pokojach znajduje się wszystko, czego potrzeba do komfortowego wypoczynku: klimatyzacja, balkony lub tarasy, codzienne sprzątanie oraz pełne wyposażenie. Na terenie obiektu działa aż 5 basenów, a sercem hotelu jest ogromny aquapark z licznymi atrakcjami wodnymi, takimi jak rwąca rzeka czy zjeżdżalnie typu kamikaze. To prawdziwy raj dla dzieci i dorosłych. Najmłodsi goście mogą korzystać także z mini zjeżdżalni, placów zabaw, pokoju gier czy miniklubu z animacjami. Hotel przygotował bogaty program rozrywkowy, od animacji w ciągu dnia, przez zajęcia sportowe, po wieczory tematyczne i koncerty. Nie zabraknie tu również aktywności sportowych. Goście mogą korzystać z 3 kortów tenisowych, boiska do koszykówki, siatkówki plażowej i piłki nożnej, a także brać udział w zajęciach fitness, gimnastyce wodnej czy aerobiku. Dodatkowo dostępna jest oferta sportów wodnych na plaży, takich jak nurkowanie, kajaki czy żeglarstwo, co pozwala aktywnie spędzać czas nad morzem.
Hotel dba również o relaks. W centrum spa można skorzystać z jacuzzi, sauny, łaźni parowej, masaży oraz zabiegów pielęgnacyjnych. To świetne miejsce na odprężenie po całym dniu pełnym wrażeń. Cały teren obiektu otoczony jest zielenią, drzewami, kwiatami i aromatycznymi ziołami, które wykorzystywane są także w hotelowej kuchni. A skoro o kuchni mowa, Grecotel Lux Me Costa Botanica oferuje bogaty wybór restauracji i barów. W menu znajdziemy zarówno greckie specjały, jak i dania kuchni międzynarodowej. Śniadania, obiady i kolacje serwowane są w formie bufetu, uzupełnione kolacjami tematycznymi oraz możliwością skorzystania z restauracji à la carte. W barach nad basenem i plażą można skosztować koktajli, przekąsek i lokalnych przysmaków. Goście hotelu doceniają wysoką jakość obsługi i przyjazną atmosferę. Opinie często podkreślają różnorodność atrakcji dla dzieci, piękne otoczenie zielenią oraz wygodny dostęp do plaży. Doceniana jest także kuchnia, która serwuje świeże, smaczne i dobrze doprawione potrawy. To miejsce, które idealnie sprawdza się zarówno na rodzinne wakacje, jak i romantyczne wyjazdy we dwoje. Grecotel Lux Me Costa Botanica to połączenie luksusu, natury i greckiej gościnności. Dzięki aquaparkowi, licznym basenom, bogatemu zapleczu sportowemu i strefie wellness każdy znajdzie tu coś dla siebie. To hotel, który na długo zapada w pamięć i sprawia, że wakacje na Korfu stają się niezapomnianym przeżyciem. Dziękuję Wam za obejrzenie tej prezentacji. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście spędzić swoje wakacje w tym wyjątkowym miejscu. Jeśli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych recenzji hoteli z całego świata.